Okno oświetlone.
Dzień dobry, kochani, dzień dobry. osiemnasta osiemnaście i Damianek jest pod osiemnastką, żeby nie było. I oczywiście też ma osiemnaście lat razy ile?
Parę. <laughs>
A oto mamuleczka, celneczka, aktoreczka.
Bardzo miło.
Widzicie, kochani, znowu ona i ma dla mnie drobny prezent, a jak Sylwester teraz cały rok będą dawali prezenty. Och Boże, a tutaj jest królowa, jak ją nazywa nasza kochana Monia, restauratorka, królowa nasza, po prostu moja sułtanka, a zarazem królowa.
Ogląda filmek, jest ciemno.
Mamo, pali się światło czy nie?
Nie, zgaszony, kochani.
To ja zapalę, zapalę, tak?
Ja zapalę.
Ja zapalę, poczekaj już. Hopa! O. Tu jest królowa. Co, co królowa ogląda?
Filmik.
Jaki?
Pierwsza miłość. Pierwsza miłość.
Tak, bo moja babcia jest bardzo kochliwa.
<laughs>
<laughs> Jest pełna, pełna miłości dla ludzi. Ja to mam po mojej babci. Do wszystkich, wyciąg- do wszystkich wyciągamy ręce, a potem płaczemy.
Miłocha.
<laughs> A teraz mamusia pokaże, co mi kupiła. Patrz, jak ładnie świeci. Tyrym. No, mamusiu. Teraz weź mu telefon i trzy, będziesz trzymał w ręku, tak?
No to proszę bardzo. O nie, czekaj, wiesz, jakie jedną ręką mogę trzymać?
No wiem. E, no próbuj.
O, kochany.
O, widzisz?
Tak, jesteś ty.
Teraz.
Tu jest tak, tu jest, o,
Ta, daj, daj, daj. Prezent.
żabka z groszem.
O, jaka słodka. To można było się przewróciło jako na breloczek.
No, to jest tak, to jest tak.
Pokaż, pokaż, spróbuj pokazać ją. Pokaż ją. Żeby te, żeby te.
Jest, widać, jest żabka, trzyma, trzyma w twojej mordce jednego grosika. To na, na szczęście, żeby się w portfelu taki talizmanik.
Kochani, to ty, a, a to jest, to jest samiec czy samica, mamo?
No to się dowiesz, jak będziesz miał podwójne zyski, to będzie samica.
Tarem. Co to jest, kochani?
Kum, kum będzie.
Napiszcie, co widzicie?
Jeden.
Samiec czy samica?
Ja ci odwrócę, o tak.
Nie no, bab, tak, tak się pokazuje, tak się pokazują.
Mordką. A, no to, to niech
Ale samiec czy samica, napiszcie proszę, dobrze? No. Ale fajna jest, dziękuję. Jaka słodka.
w portfeliku na szczęście.
Można, można ją przerobić.
I tu jeszcze jest łyska, łuska.
Łuska.
Karpia świeżego, obieranego na Wigilię.
Aha, dziękuję. Natomiast co do karpia, to jak ci powiedziałem, muszę dowiedzieć się od, od, od Shanti, e, czy karp przynosi szczęście, bo ja jakoś na razie łuskę dziękuję.
Żeby ci szczęście przyniosło.
Zawsze jestem do łusek sceptyczny, bo mówili, że e, wiedźmy dawały ludziom podstępnie, żeby im się nie układało, więc e,
No zawsze tak było. Ale sam tego karpia czyściła, czyści, czyszczony był sam, dlatego daje, musi dać szczęście.
wiem, wiem, zobaczymy.
Musi dać.
Mm, teoretycznie tak, bo jak coś się daje od serca, to jest szczęśliwe, ale coś mi z tymi łuskami gdzieś słyszałem jakieś rzeczy, że nie są, nie są za fajne.
Ale żabka przyniesie szczęście.
Ale żabka tak i żabka chińska przynosi
Żabka.
Nagrywanie zostanie zatrzymane i
szczęście.
Dobrze.
Tak.
spisane.
Eee, już, proszę bardzo.
No dobrze, mamusiu. Daj telefon, daj telefon teraz. Tak.
No, tak.
Dziękuję.
Zatrzymaj nagrywanie.
A ja teraz poproszę mamusiu karpia w galarecie.
Yy, nie ma w oczy.
To ka ka karpia w occie, poproszę.
W, dobrze, zaraz przyniosę.
Dobra.
Pauza przycisk. Pauz, pauza przycisk.
Co tam robi moja mamusia?
Rybkę
Głośność powiadomienia zero
Jest to
poszłam.
procent.
rybkę. A co tam jeszcze masz ciekawego?
Tam, a dużo jest. Potem tylko idę po...
Sałatkę masz, tak? Sałatkę jeszcze masz? Co jeszcze masz?
Zrobiłam sałatkę, rybę w occie, rybę, rybę, o Jezus Maria.
A jaką rybkę w occie? Też karpia, tak?
Proszę, tak, tak, też karpia.
Też karpia. Mega, nie? Po prostu me...
Potem co mamy jeszcze?
mega.
Sałateczkę, gołąbeczki zamrożone, kiełbaska biała.
Super, no to fajnie. Powiem ci, że powiem wam, że Monika też bardzo pysznie gotuje.
Tak?
Monika naprawdę ma rewelacyjnie dania u siebie na Pereca w Warszawie.
To, to, to dobrze, jak ma smak dobry.
Po prostu jest mega, nie?
Już, już, już niosę.
E, kochana dziewczyna, dobra.
Siadaj. Ja mam tylko koniec filmu, zaraz chwileczkę. Koniec filmu. Zaraz, momencik.
Pauza przycisk.
Też.
Pauza przycisk.
Na stole też.
Pauza przycisk. Głośno. Pauza przycisk. Pauza, pauza przycisk. Głośność powiadomienie zero.
Proszę.
Da, teraz próbuję rybeczkę.
To weź wyłącz.
Nie, ta rybeczkę próbuję jeszcze.
No to co?
Pokaż, czy pyszna.
Ale masz tu.
Hmm, poczekaj.
Tu jest widelec.
Już wezmę, zaraz wezmę, zaraz wezmę.
A tu jest...
Poczekaj.
Moment, moment, moment.
Pokaż. Mm, pokaż.
Bo to jest... Od... Aha, musisz sobie uważać.
Mm, no pyszno.
To jest, to jest w pomidorkach.
Rewelacja. Mhm. Szkoda, że Monia nie miała czasu, jak mnie podwoziła, bo, bo by spróbowała tej rybci, nie?
No może jeszcze spróbuję.
No. Także. Mhm.
Na katkę na pewno przyjedzie.
No jak się uda, wiesz, w zależności zobaczymy.
No zobaczymy jeszcze.
Mam nadzieję.
Pauza przycisk.
No.